Witam Was wszystkich serdecznie. Dzisiaj zaprezentujemy sobie, jak podciągać się na drążku, jak w kulturystyce podciągać się na drążku. Dlaczego podkreślam słowo w kulturystyce? Mamy kilka różnych wariantów podciągania na drążku. Pierwszy wariant, podciąganie z plecami prostymi, a więc z angielskiego straight back. Drugi wariant to jest arch back, a więc plecy wygięte. My dzisiaj skupimy się na podciąganiu typowo kulturystycznym plecy wygięte. Dlaczego w kulturystyce podciągamy się techniką plecy wygięta, więc z angielskiego arch back? Z tego powodu, że my chcemy jak najszybciej dopiąć najszerszy, a chcemy wyeliminować jak tylko to się da. Wiadomo, że jest to całkowicie niemożliwe, eliminacja bicepsa mięśnia dwugłowego z pracy. Plecy będą wygięte, klatka bardzo mocno wypięta do przodu i dystans między drążkiem a klatką się zmniejszy. A więc napięcie najszerszego, napięcie pleców będziesz miał dużo szybciej. Pokażę Wam, jak to wygląda i zaraz objaśnię Wam, dlaczego to jest bardzo bezpieczne i dlaczego to jest ćwiczenie typowe podciąganie na drążku kulturystyczne, tak? Bo oczywiście występuje też podciąganie na drążku niekulturystyczne. Widzieliście bardzo często u ludzi, którzy ćwiczą z własnym ciężarem ciała i oczywiście tam jest podciąganie, występuje tam podciąganie na drążku straight back, a więc plecy proste i miednica podwinięta. Ani jedno, ani drugie podciąganie, więc ten pierwszy typ, plecy wygięte i plecy proste, nie występuje tam odcinek lędźwiowy w pozycji naturalnej, w pozycji neutralnej, bo w momencie, kiedy podwiniesz miednicę, to oczywiście nie chodzisz tak, no bo miednicę masz podwiniętą do przodu, się tak nie poruszasz, tak? Tak samo przy okazji podciągania, które nazywamy arch back, a więc plecy wygięte, też kręgosłup nie jest prosty, z tego powodu, że bardzo mocno wypinasz klatkę do przodu i wyginasz plecy w ten sposób. Czy jest to bezpieczne dla pleców? Dla pleców jak najbardziej jest to bezpieczne z tego powodu, że jesteś w pozycji w zwisie, a więc nie ma tam żadnych większych sił, tak? Bardzo często słyszycie od szamanów internetowych, że występuje tam niesamowity problem z plecami, że na plecy jest bardzo duży nacisk, bardzo duże obciążenie. To nie jest prawda. W pozycji plecy proste, a więc miednica podwinięta, występuje jeszcze większy nacisk na kręgosłup, jeszcze większe obciążenie kręgosłupa, aniżeli w pozycji arch back, pozycja plecy wygięte, jak już wspominałem wcześniej. Kulturyści podciągają się w ten sposób. Łapiemy drążek dosyć szeroko, dużo szerzej w kulturystyce łapiemy niż na szerokości barków. Klatkę bardzo mocno wypinamy do przodu. W celu lepszej stabilizacji krzyżujemy stopy. A więc robimy tak, że krzyżujemy nogi, krzyżujemy stopy dla lepszej stabilizacji. I teraz uwaga, plecy już mam wygięte i tak jakbym chciał klatką uderzyć w drążek. Więc ruch jest krótszy, tak, aniżeli w W podciąganiu na drążku typu straight back, a więc plecy proste. O podciąganie na drążku typu straight back wyglądałoby w ten sposób, tak? Złączone nogi, stopy złączone i miednica podwinięta. Jeszcze raz powtórzę, nie jest to pozycja, w której Ty się poruszasz. Nie jest to pozycja naturalna, neutralna i nie jest to pozycja mniej obciążająca, aniżeli pozycja kręgosłupa, która występuje przy podciąganiu archback, a więc plecy wygięte. Ale skupiamy się dzisiaj tylko i wyłącznie na podciąganiu kulturystycznym. A więc plecy wygięte, klatka jak najmocniej do przodu, stopy skrzyżowane i tak jakbym chciał uderzyć klatką w drążek. Bardzo dynamicznie. Dzięki temu w tej pozycji masz mniejszą pracę bicepsa. W momencie, kiedy klatki byś nie wypiął tak do przodu i nie wygiąłbyś tak mocno pleców, to pokonasz dłuższą drogę od klatki do drążka, ponieważ oto wypięcie klatki, droga do drążka się skróci. Skracamy ten ruch bicepsa, skracamy ruch między drążkiem a między klatką. Tym samym uzyskujemy szybsze napięcie pleców, szybsze napięcie najszerszego. Teraz uwaga, jeszcze raz Wam prezentuję. Zapamiętajcie o odpowiednim tempie, bo bardzo istotne jest odpowiednie tempo. Jeżeli nie będziesz wykonywał w odpowiednim tempie ćwiczenia, to niestety nic z tego nie będzie. A więc bardzo dynamicznie do góry. Można powiedzieć, że do góry ma być taka eksplozja. Więc eksplozja do góry z tego powodu, żeby zaangażować jak najwięcej włókien mięśniowych. A oczywiście ruch ekscentryczny, to jest ten ruch w dół, jest bardzo wolny. Tak? Możecie nazywać ruch pozytywny szybki, ruch negatywny wolny, albo ruch koncentryczny szybki, to jest ten ruch do góry, też to jest poprawne, i ruch ekscentryczny wolny. A więc występuje to dokładnie w ten sposób. Zwróćcie na to uwagę, jeszcze raz tłumaczę. Plecy wygięte, klatka najmocniej jak się da wypięta do przodu, nogi skrzyżowane w celu lepszej stabilizacji, ale zaraz ktoś powie: Patryk, ale w tym momencie nie masz napiętego brzucha. Ja nie chcę brzucha tutaj napinać w tym typie podciągania na drążku. Tu nas tylko interesują plecy. My tutaj brzucha nie napinamy. I oczywiście to jest prawda. Kiedy miednica nie jest podwinięta, to brzuch nie jest napięty. Zgadzam się z tym, ale my nie chcemy tutaj brzucha napinać. My chcemy tutaj trenować plecy w kulturystyce. I tylko nad tym się skupiamy, tak? Jeżeli chodzi o napinanie brzucha, to my śmiało możemy trenować brzuch innymi ćwiczeniami. I zwróćcie uwagę na to jeszcze raz. Podchodzę, klatka wypięta jak najbardziej się da, plecy wygięte, nogi, stopy skrzyżowane w celu lepszej stabilizacji.
Robię wydech, kiedy idę do góry. Nabieram powietrze, idąc w dół. Dziękuję Wam wszystkim za uwagę. Życzę owocnego treningu na drążku. Jeżeli podobał Ci się materiał, zostaw lajka, obserwację, komentarz. Będę wdzięczny. Obopólna korzyść. W momencie, kiedy zobaczę, że jest dużo polubień, obserwacji, komentarzy, będę dla Was robił coraz więcej materiałów. Jeżeli interesują Cię plany treningowe, cookbook mojego autorstwa bądź prowadzenie, zapraszam na stronę www.patryk2703.com. Dzięki, na razie, cześć, pozdrawiam, do następnego.